Wchodzę, co to jest? Boss czy nie boss? Boss. Jakiś smakowi, jakiś magi, kurwa.
Magii?
Magi. No i biją dość ostro. Można tu skurwić? Nie można. Ale.
Chwalmy słońce.
Czekaj, spróbuję pierdolnąć. Kurwa. Dajcie się ruszyć nawet. O ja pierdolę. Dobra, rusz się, rusz się, rusz się, kurwo. Ja pierdolę, pojebany w jakimś kościole jesteś i są ławki i tych ławek, kurwa, się nie chcą się rozjebać.
Oj, to lipa.
Trwający płomień, ciężki. Fala kwasu. Zobaczymy, czy kwasem mogę pierdolnąć. Mam chujowe skille, widzę na to. To jakieś obszarówki trzeba.
O!
No, nic im to nie bierze. Nic im to nie bierze. Kwas. Chujnia trochę. Trwający płomień.
Butelka Estusa, dzięki. Dostałem butelkę Estusa.
Ole jebło ich. A mu skilla na nich. O jak pierdolę. Jak ich pierdolło, to kurwa się nie gada, nie? Tylko że... Dajcie leczenia. Oni jebią, to są makowie, więc kurwa, jak tu wezmę sobie... Jak tu wezmę sobie barierę, to będzie zajebiście, nie? Jak wezmę magiczną barierę, muszę wziąć.
Mhm. Siła. A tutaj więcej tego jest.
Powiem ci, że mam takie czary obszarowe, że ich jebią jak skurwysyn. Jak skurwysyn ich jebią. Tylko że tylko to robi i nie zdążę użyć.
No kurwa, osobno jest udźwig, osobno jest wytrzyma energia. Oj kurwa, to jest inaczej zrobili. W jedynce było jednym tym mogłeś sobie udźwig podnosić. Kurwa. Tu muszę iść w 400, jak chcesz udźwig jeszcze podnosić. Kurwa, troszkę dziko. Ale to nic, ale tutaj levele szybciej rosną, mówisz, więc jest... Ulepsz butelkę Estusa. Nie masz czym. Kurwa, pierdolą mi tam się i startem dodawało, kurwa. Dobra, ja chcę Estusa, nie chcę tych klejnotów. Klejnoty może będę farmił. Przed tobą skarb. Uważaj na skok. A, widzę, że się skacze gałką jak w trójce.
Nie no, skurwieni, spoko.
Dobra.
Nie, kurwa, spoko, nie byli się już zjebani za pierwszym.
Gałką się skacze jak w trójce.
Zjebani za pierwszym bez kurwa estusów praktycznie. Dobra. Easy.